Cóż to widzę, że się zabawiasz? A nie mówiłem, krew nie woda.
Ignacy.
Krew nie woda, powtarzam, po mnie to odziedziczył. A czy mi się zdaje, czy też ta nimfa jest odrobinę? Cóż to za koczkodan, mój synu?
Pozwól, najjaśniejszy panie, to jest moja narzeczona.
Co?
Żarty.
Żart? Kawał widz! Widzę, mój synu, że po mnie odziedziczyłeś zamiłowanie do kawałów. Dziwna rzecz. Im kawał bardziej w prostocie swojej nieskomplikowany, tym większą mi sprawia uciechę. To mnie odmładza.
Zgadzam się absolutnie z poprawnym zdaniem najjaśniejszego pana. Nic tak nie odmładza, jak prawdziwie niedorzeczny kawał.
To nie jest kawał!
Jak to nie kawał, no to cóż to jest w takim razie?
To są moje zaręczyny.
Co?
Przede wszystkim proszę z taktem. Pani może zechce obejrzeć tamto drzewo? Filipie? W jakiej ty ją stawiasz sytuacji? Nas w jakiej stawiasz sytuacji? Siebie w jakiej stawiasz sytuacji? Ignacy, tylko spokojnie.
Najjaśniejsi państwo, ja widzę w waszych oczach zgorszenie, że ja, syn królewski, mogłem zestawić osobę swoją choć przez chwilę z taką osobą. Jeśli jednak zaręczyłem się z nią, to nie z ubóstwa, lecz właśnie z nadmiaru.
Z nadmiaru.
Tak! Dość jestem bogaty, żeby zaręczyć się nawet z nędzą wyjątkową. A dlaczego ma mi się podobać tylko ładna? A brzydka nie może mi się podobać? Gdzież jest takie prawo, któremu ja miałbym ulegać jak jaki bezduszny narząd, a nie człowiek wolny?
Stój, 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 Filipie. Czy jesteś na serio paradoksalny? Tobie się przewróciło w głowie, mój syn, a cóż to za duma? Po cóż to komplikować proste rzeczy? Jeżeli jest ładna panienka, to ci się podoba. Jeśli ci się podoba, to wówczas, panie, do niej. A jeśli jest brzydka, to do widzenia, nogi za pas.
Właśnie to prawo wydaje mi się idiotycznie głupie.
Głupie owszem, być może, ale że się tak wyrażę właśnie, najgłupsze prawa natury są najbardziej smakowite.
Filipie, czyżby obrzydły ci twoje fachowe studia na Wydziale Budowy Kotłów i twoja praca ideologiczna na niwie społeczno-obywatelskiej?
Czyżby ci się znudziły twoje gry i zabawy dziecięce?
Czyżby księciu obrzydła, by tak rzecz ująć słowa, współczesna łatwość stosunków erotomiłosnych?
A jak gwiżdżę na erotyczne stosunki! Żenię się i koniec.
Żeni się! Żeni! Weźmiesz mi to mówiłem. Ten zuchwały młokos drwi sobie z nas?
Drwij sobie. Będę zmuszony go przekląć.
Ignacy, tego nie zrobisz.
Przeklnę go, tak jak mnie tu widzisz. Przeklnę, wyrzucę łotra na bruk.
Ignacy, bo skandal będzie. On to z dobrego serca.
Z dobrego serca ranić serce staremu ojcu?
On to z litości jego wzruszyła niedola tej nieszczęśliwej. On był zawsze nadmiernie tkliwy. Ignacy, bo skandal będzie.
Nie wzruszyła go niedola.
Jest to szlachetny postępek. Najjaśniejszy panie, jak nie szlachetny postępek, to skandal jak 2, 2, 4. Uparł się. Nie możemy dopuścić do skandalu.
No, Filipie, po domyśle uznajemy cokolwiek porywczą szlachetność twojego postępowania.
To nie jest żadna szlachetność, to...
Szlachetność, Fipciu, szlachetność, nie przerywa, już wiemy lepiej. I w uznaniu szlachetności twoich intencji pozwalamy ci przedstawić nam twoją narzeczoną, której cicha niedola poruszyła w nas wszystkie nasze wyższe instynkty i całą naszą wspaniałomyślność.
Cyrylu, daj ją tu, król się zgodził! Najjaśniejszy panie, przedstawiam ci moją narzeczoną.
Ukłonić się. Ukłoń się, Karol. Ukłonić się.
Filipie, jesteśmy wzruszeni. Jakie to słodkie stworzenie! Uradował nas ewangeliczny duch naszego syna. Uszanujemy jego wybór, Filipie. Trzeba zawsze wzwyż, nigdy w dół.
No tak, tego owszem.
No, a teraz odprowadź ją do pałacu i każ jej przygotować apartament i żeby mi niczego nie brakowało.
Widzieliście coś?